Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked, Jesz ile chcesz, dodatek.
Campfire Cook Off.
I w dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, rozpoczynamy sobie tutaj misję 2-3. Mamy do zdobycia tutaj na 3 gwiazdki 900 punktów. Zmienimy sobie jeszcze szybciutko kucharzy i jedziemy z temacikiem. Ogólnie misja jest dosyć taka ciekawa, prosta, ale trzeba tutaj mieć całkiem dobre tempo, żeby uzbierać te 900 punktów, dlatego że testowaliśmy sobie tą misję przed nagrywką. No i ostatecznie doszliśmy chyba do takiego wniosku, co?
Mhm. I znowu te plecaki.
Dobra, bierzemy plecaki i wyciągasz ode mnie pianę. Proszę.
No.
Go. Ok, wyrzuciłem sobie drewno. Jak coś.
Ok.
Już mam. Sorry.
No problemu.
Co tam ci kroić trzeba?
Dwa razy truskawka, raz banan.
Truskawka.
Dobra, raz banan, raz truskawka. Teraz.
Sorry.
Wybacz, muszę tak biegać teraz, bo mi się swojczy.
Mogę wydawać? Nie.
Tak, tylko po kolei wydawaj.
Okej.
Z bananem, potem jest truskawka, banan, potem jest sama truskawka, potem jest sam, czysty.
Banan. Z truskawką.
I jedziemy, dawaj 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Wyciągaj sobie. Okej. Raz.
Muszę ci talerze myć.
Tak.
I teraz może tak być, że ja ci nie pokroję tych. Truskawki i tak dalej.
Dobrze, to ja ci potem pomogę myć te talerze.
Myć talerze?
Mhm.
Mhm. Dobra.
Jak tylko będę miała chwilę czasu. Dobra, ja sobie dorzucę, idź. Okej.
Idź. Truskawka, czekolada razy 2. I banan raz.
Wybacz.
I talerze muszę iść myć.
Tak, ja ci zaraz pomogę z tymi talerzami.
Ja już myję.
Dobra, idę z drugiej, pomagam. Czekolada, czekolada, banan, truskawka.
Wszystko masz gotowe.
Czekolada.
Czekolada.
Banan, truskawkę krój, szybko.
Ok.
Masz.
Tyle.
Chodź, bierz.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mam. Ok.
Go. Uwaga, musisz pamiętać, że ja idę.
Okej. Dobra, luz, idź.
Zawsze tak. O, tu pianka jest niepokrojona.
Tak, bo staranowałeś piankę. Okej. Przyniosłam ci talerze.
Co ci kroić? Czekolada, truskawka, banan. No idź.
I talerze. Czysty, czekolada. Czekolada sama. Dobra. Jeszcze banana.
Tu już mamy chyba. No, prawie. Następny.
Tak.
Bierz.
2.
Dwa, dwa zróbmy. Nie, jeden.
1, dawaj. Weź jeden ten.
Więcej nie damy rady. Truskawka do tego idzie. Easy.
Na luzie.
Dobra, zajebiście jest.
Aż sobie wezmę od razu tą truskawkę. Siup. Ja się poszłam wykąpać, ty myjesz gary, no widzisz.
Dobra, easy. Tempo było całkiem dobre.
No całkiem nieźle nam to wyszło.
Kolejna misja zaliczona. Przed nami misja 3-3.
2, 4.
2-4? A może mi się pomyliło. Ja już z myślami w kolejnym etapie, nie?
O, odblokował nam się Kevin drugi.
Tak, dokładnie.
Gdzie jest pstryczek? O.
Jest i drugi Kevin, jest to misja poboczna, ale tą misję sobie rozegramy w momencie, jak ukończymy wszystkie misje z tego dodatku.
Campfire Cook Off.
O, pamiętam tą misję.
Ona była spoko.
No, przynajmniej wiemy, co trzeba robić, nie?
Mhm. A może ja sobie wilczkiem zagram? Czy wilkołakiem, czy to wilczek, cokolwiek.
Ja w sumie nie wiem. A może tym, bo dawno nie grałem.
Dziobakiem.
No.
Okej, let's go. 440 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Czyli tu każdy robi swoje.
Mhm.
No i git, to ja biorę pierwsze.
Ja sobie od razu dwa drewna przygotowuję na starcie.
Dobra, ja pierwsze robię.
Dobrze.
Okej, puszka z parówką.
O, ale ci się fartnęło z tym pierwszym.
O, w końcu należy się. Strasznie, jak widzicie tutaj, widzowie, jest dużo biegania, żeby te surowce sobie poznosić, potem pokroić, z powrotem wrzucić do gara.
Dobra.
Jest zabawa zabawy. To ja już zacznę może robić trzecie.
Okej.
To ja trzecie już zacznę robić, ok?
Okej.
Tam jajko idzie. I parówka do tego będzie szła. Spoko. Dobra, ja już mam gotowe do wydania. Ja robię te drugie. Już. No bo ty jeszcze pierwsze robisz.
Tak. Właśnie kończę.
Dawaj, dawaj.
Wybacz. Ale paskudnie to zrobiłam.
No.
Chamsko.
Dobra, drewno i gotowe.
Dobra.
A gdzie tu jest drewno?
Tu.
No to nie przykrywaj mi to tak.
Wybacz. Miejsca sobie po prostu szukałam.
No to nie na takim, bo to jest cały czas w użytku. Dobra, talerze.
Dobra.
Trzeba iść umyć talerz. Talerze. Ja jeszcze mam jeden zapasowy jak coś.
Wydam ci to, ok?
Tak, ściągnij mi to. Które ty robisz teraz?
Teraz dopiero zaczynam. No to pierwsze zrobię.
No to ja drugie wezmę z parówką znowu. Co tam idzie jeszcze do tego puszka? Okej. Gdzie jest ta parówka? No kto mi tu kładzie tak?
Na górze jest parówka.
No ale dlaczego ty przykrywasz te otwory?
Ja tego nie przykryłam. Odczep się.
Aż sobie zobaczę to na nagrywce.
A sobie zobacz.
Dobra, drewno.
Parówy ci nie przykryłam. Jakkolwiek to nie brzmi.
Była przykryta parówka mięsem, że nie było widoczne, gdzie mięso leży.
No to nie moim.
Dobra, talerze są jakieś czyste? Nie ma.
Pewnie nie. Znaczy są, umyte przez ciebie wcześniej. Jezu, ściągnę ci.
Ściągniesz mi to?
No, ledwo, ledwo.
Dobra, ja wszystkie talerze umyłem jak coś.
Dobra, które teraz robisz? Komunikacja.
Pierwsze.
Drugie, to ja lecę z mięsem. Ło, w końcu będę miał teraz dużo roboty.
Ha, się jeszcze cieszy.
Ej, to była ironia.
<laughs> Śmieje się przecież.
Dobra, co tam? Jajko mam, parówkę mam, mięsa nie mam. Uwaga.
Odniosę talerze na potem do mycia. Oj, matko.
Co tu mi jeszcze brakuje? Puszki. Niech to szlag. Oj, żałuję, że poszedłem. Bardzo żałuję. Ej, tam puszka jest w rogu, weź mi ją.
Zaraz.
Dobra, wezmę już sobie, już nieważne. Dobra, i drewno. Kurde, tu przynajmniej z minutę musisz poświęcić jak nie lepiej, żeby wydać jedno danie.
Nie no.
Przynajmniej te takie wielkie.
No to tak, na to wielkie.
Ej, talerze, a 30 sekund zostało. Już nie wydamy nic, daj sobie spokój z gotowaniem. Dobra, ostatnie poszło, 561, powinno być...
Daj mi jajo.
Nie będę ci dawał, przecież to jest 10 sekund niecałe już. W cuda ty wierzysz?
Tak. Chociaż takiego dania nie ma już, widzę.
Dobrze poszło.
Trzy gwiazdki są, to najważniejsze.
A tutaj chyba platynę ciężko byłoby zrobić.
Musielibyśmy się jakoś dzielić albo rzucać, albo cokolwiek. Na przykład ja ci rzucam i kroję, ty mi rzucasz i robisz, wydajesz, ja myję talerze. Chyba że tak by się trzeba było tu podzielić. Nie wiem, nie próbowaliśmy.
I właśnie, a nie dało rady rzucać przez ten płot? Nie próbowaliśmy w sumie.
No właśnie nie.
Dobra, mamy jeszcze tutaj cebulę. Jeżeli jest cebula, oznacza to, że skończyliśmy dany etap. Rozmowa z cebulą i nam się odblokuje kolejny etap. Będzie już to trzeci etap. I to będzie ostatni już w sumie.
A niech mnie, cóż za emocje. Może zbyt wiele tych emocji. Zachowajcie ostrożność. Dzika przyroda nie zna litości. Pamiętam, jak jeden mój znajomy... Cóż za przykra uwaga. Moi dzielni mistrzowie kuchni, za naszą odwagę skauci przyznają wam... Przyznają mnie, racja, mnie, waszemu królowi, przyznają ciasteczkową odznakę odważniaka. Czyż rada mogłaby zlekceważyć takie dokonania? Jeszcze trochę wysiłku. Dalej, w górę, musimy ugotować coś na szczycie Budyniowej Góry i dotrzeć do końca szlaku. Obozowe ognisko płonie wesoło, podsycane duchem współpracy. Tak trzymać.
No.
No to dobra. Wychodzimy sobie. I tak jak wcześniej Wam wspomniałem, będziemy mieli tutaj kolejny etap, trzeci już ostatni. Również tutaj była przedostatnia już rozmowa z cebulą. Później jeszcze będzie, jak ukończymy trzeci etap. No i misja 3.1, proszę Państwa, którą rozegramy w następnym odcinku. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Cześć!
Pa!